Hejka! Witam w kolejnym odcinku poświęconym budowie mini kogeneratora. W dzisiejszym filmie budowa ramy i test powietrzny. Dziękuję za kolejne subskrypcje i komentarze. Poprzedni odcinek może rzeczywiście był trochę przydługi, ale dopiero się uczę tworzyć tego typu filmy. Jednakże chciałem Wam pokazać, jak robię te elementy i ile trzeba pracy, aby je wykonać. W 5 minut nie da się wszystkiego zrobić, a kupić gdzieś już gotowe elementy to nie sztuka. Dlatego robię je sam, tak jak sobie wymyśliłem. Wiem, że fajnie ogląda się, jak już jest wszystko zrobione i pokazuje się same testy z dopracowanych części, ale najpierw trzeba je wykonać i sprawdzić, jak działają. Teoretycznie wiem, jak powinny działać robione przeze mnie elementy, ale liczy się, jak wypadną w testach i gdzie jest ich optymalne działanie. Abym mógł przeprowadzić kolejne testy, musiałem w końcu zrobić ramę i zamontować do niej silnik i pozostałe elementy. Niektórzy z Was piszą w komentarzach, że to nie ma sensu, a silnik chłodzony powietrzem nie nadaje się i tylko silnik chłodzony cieczą. Może i tak, ale czy ktoś to sprawdził i pokazał jakieś wyniki? Ja nie znalazłem, dlatego chcę to sprawdzić osobiście i podzielić się z Wami wynikami. Test powietrzny. Ja wiem, że woda jest lepszym przewodnikiem cieplnym, ale najpierw podłączę powietrze, a silnik nadal będzie bez obciążenia, bo też chcę zobaczyć, co z tego wyjdzie i mieć później możliwość porównania wyników. No to odpalam silnik. No a przynajmniej spróbuję. Spoko, odpali. Wiedziałem, że da rady. Jak widać na wyświetlaczu obrotomierza, silnik ma ponad 3000 obrotów i cały czas mniej więcej były takie same do końca odcinka. Tutaj dmuchawa wtłaczająca zimne powietrze do chłodnicy na razie jest ustawiona na 50%.
Tutaj dmuchawę wtłaczającą zimne powietrze do chłodnicy mam ustawione już na 100%, ale mimo to temperatura na wyjściu ciągle rośnie. Tak jak mówiłem, obroty mniej więcej cały czas takie same. Tak jak widać, temperatura spalin środkowych, czyli tutaj na kolanku między chłodnicami, wynosi jeszcze 120 stopni. Także warto mieć jednak te dwie chłodnice. Oczywiście to jest test chłodzony powietrzem, a przy wodzie będzie całkowicie inaczej. Jak już silnik trochę popracował, temperatura na wylocie ciepłego powietrza przekroczyła 127 stopni, czyli możliwości pomiarowe czujnika, i w pewnym momencie się zawiesił. Był już tak gorący, że musiałem go odłożyć na bok. A tutaj jeszcze słychać dmuchawę wtłaczającą zimne powietrze do wymiennika ciepła.
Chciałem sprawdzić, ile cieczy będzie się skraplało w tym kolanku, ale jak później zauważyłem, mimo wkręconej śruby wszystko wylatywało na ziemię. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne.